Panowie.
Ale... Czekaj.
Tak, puchar, nagroda, a później.
Takie ładne. Inne. Co takiego nie mam. Nie będę miał.
Panowie, w imieniu zarządu dziękujemy wszystkim za przybycie na zakończenie sezonu spinningowego. Przede wszystkim dziękuję za załatwienie łódek, nie? Bo bez tego by naprawdę nam się nie udało. No i cóż, nie będę przeciągał. Tu kolegę Zbyszka poproszę o ogłoszenie wyników.
Dodaj, że zawody są puchar sklepu, nie?
Zawody są o zakończenie sezonu, o puchar sklepu Zwierzak. Także mamy dla najlepszych pucharki, nagrody do szóstego bodajże miejsca, jak dobrze, tak?
Zobaczymy, ile wyjdzie.
Zobaczymy, ile wyjdzie.
Jak mi się wyczyta, tak będzie.
Zbyszek, ustań sobie tam.
Pierwsze miejsce zajął kolega Tuchorski.
Brawo.
Z wynikiem 500.
Tak.
Wynik jaki
Złowił 3 okonie i uzyskał łączną sumę 590 punktów.
Lat.
Ojej.
Gratuluję. I od razu chodź mi tutaj.
Ale dałem.
To na końcu Zbyszek.
Pierwsza rzecz to jest na końcu?
Na końcu, tak, jak już po wręczeniu.
No dobrze, skoro tak mówi, to niech tak ma.
I wybierz co tam sobie.
Nie wdepnij na
Nie połam od razu.
Miejsce drugie zajął kolega Mirosław Kubajka i zdobył 340 punktów, łowiąc 4 okonie.
Polska.
O, brawo.
Gratuluję.
Mhm.
Zaraz zobaczę.
Nie mi chodzi.
Miejsce trzecie, mogę odczytywać, czy czekamy?
Może.
Tak, tak, tak. Niech oni się tam wybierają to.
Kolega Łopuchin zdobywając 310 punktów, łowiąc okonia 31 cm.
O, trzecie miejsce, brawo. O, proszę, jedno. Ja tylko szczupaka nie złapałem.
Gratuluję.
750 nie złapałem.
To wędkę mam sobie wziąć?
Razem z nim, we dwóch, bierz wszystko, co ci w ręce wpadnie.
Kolejka. No teraz panowie, bo nie ma czasu, no.
No nie no.
Wszyscy wybiorą.
Tak.
Nie stresujmy ich.
Nie ma B.
Wózek se kur.
Ja bym też wziął, kurde. Gdybym wygrał. Takie same są, nie?
To są takie.
<laughs> Miejsce czwarte, kolega Wykpisz.
Brawo!
Brawo.
Za bardzo balonów. Nie dla mnie.
Ma 250 punktów za pięknego okonia 28 cm.
Największa ryba chyba, nie?
No nie, no kolega Norbert ma 31 miał nawet, tak, także to nie są żarty.
Nie? A, Norbert miał większą. O. Prawie go wciągnął! Prawie go wciągnął, tak?
Miejsce piąte, kolega Sobierajski.
Brawo.
230 punktów, bo centymetr mniejszy okonek, tylko 27 miał.
Ładnego żeś trzasnął.
To jest piąte. Potem mamy kolegę, tak.
A, no tak.
No weź ten większy, bo według wzrostu.
Kolegę Piotra Dudziaka nie dotrzymał nam towarzystwa
O,
Mówisz, dobry będzie?
do końca.
uciekł.
Uznał, że się nie załapie na żadne nagrody, więc nie wiem, jak to rozwiążemy.
Mówisz, to grubiej założyć.
Bo on już tak kiedyś miał na Mistrzostwach Polski bodajże, nie? Że nie wytrzymali, bo musiał odjechać i no właśnie.
Da. A nagrody były.
A nagrody były.
Dobra, to rozlosować.
Przekażemy na następnych zawodach, jak się pojawi, nie?
No nie wiem, jak to rozwiążemy, to niech prezes tam pomyśli.
A kto się będzie z nim widział?
To się tak właśnie.
Daj Marcin, ja mu przekażę.
Szkoda, że nie dotrwał do końca, ale nagroda
Gratuluję w imieniu.
No.
mu się należy. Miejsce szóste. Miejsce siódme Krystian, 70 punktów. I miejsce ex aequo ósme Michał Dudziak z Krzysiem Blondą.
O. Brawo.
I to są wszyscy, którzy złowili ryby. Reszta niestety wyzerowała.
To nie jest takie śmieszne.
No nie jest, no. Nie jest też to wesołe, ale nie tylko.
Nagrodą pocieszenia może być uścisk prezesa.
Jak ktoś lubi ściskać się.
Uściskać prezesa trzeba.
Tak.
Niedźwiedzia walnąć.
Jakbyście teraz zechcieli panowie, którzy
To teraz zwycięzcy
Poprosilibyśmy.
pobrali.
napełniają puchary.